W dzisiejszym materiale zajmiemy się tematem, który bez wątpienia cieszy tych wszystkich krwiożerczych rusofobów mojego pokroju, a jednocześnie spędza sen z powiek kremlowskiej pseudowładzy i jej szajki. Skupimy się na rosyjskiej perspektywie na przebudzenie Europy, która w końcu zrewidowała kwestię własnego bezpieczeństwa, do czego skłoniły ją niezapomniane dwa miesiące prezydentury Donalda Trumpa i spółki. Po latach końców historii i budowania kwitnących ogrodów, Europa w końcu zaczęła na poważnie myśleć nad kwestią własnego bezpieczeństwa. Wredni mogliby powiedzieć, że zmusiła nas do tego wojna na Ukrainie, która pokazała naszą słabość. I na przykład przejawiła się brakiem hiszpańskich czołgów zdolnych do wytoczenia się z magazynów, albo francuskiej zbrojeniówki produkującej mniej pocisków artyleryjskich w miesiąc, niż Rosja wystrzeliwała w ciągu jednego dnia w kierunku Bachmutu. Jakoś tak wyszło, że na wszystko może i płaciliśmy jako kontynent, i to nawet nie jakieś małe pieniądze. Ale jak co przyszło do czego, to wiele europejskich krajów miało armię jedynie na paradę. Na dodatek niezbyt długą. No cóż, my oczywiście wredni nie jesteśmy i zamiast wypominać stare problemy, z nadzieją patrzymy w przyszłość. Materiał przedstawi opozycyjną rosyjską perspektywę na obecne zbrojenia podłego, gnijącego Zachodu. Myślę, że będzie całkiem interesujące posłuchać, co o drastycznej, radykalnej zmianie podejścia do kwestii wojskowości mają do powiedzenia w gruncie rzeczy najbardziej zainteresowani, dla których to wszystko robimy. Jeśli chodzi o propagandystów, to dzielą się na dwa obozy. Jeden bagatelizuje zmieniające się priorytety Europy, bo przecież i tak startu nie mamy do przepotężnej armii rosyjskiej, która może i nie zdobyła Kijowa w trzy dni, ale to tylko dlatego, że jeszcze na poważnie nic nie zaczynała. A jak zacznie, to będzie Paryż w trzy tygodnie. Natomiast drugi, z pianą na ustach wrzeszczy, że gejropejczycy z tą faszystką von der Leyen na czele są rozżegaczami wojennymi, którzy nie chcą mieszkać w zgodzie z Rosją, wiarygodnym dostawcą gazu i ropy, który spokojnie sobie szpecoperuje i nikomu nie wadzi. No cóż. Podcast przygotowałam w oparciu o materiał rosyjskiej służby B B C z dnia jedenastego kwietnia o następującym tytule. Przeciwko Rosji bez Ameryki. Jak zbroi się Europa? <clears throat> Europa się zbroi. I zbroi się w pierwszej kolejności przeciwko Rosji. Wojna, którą Kreml rozpętał na Ukrainie, ujawniła faktyczną niezdolność krajów europejskich do samodzielnej obrony. Bez wsparcia Stanów Zjednoczonych, które po powrocie Donalda Trumpa do Białego Domu nie jest już gwarantowaną obroną Europy. U E stoi teraz przed ogromnym zadaniem. Nie tylko wznowienia produkcji wojskowej, która przez ostatnie trzydzieści lat pracowała na biegu jałowym, ale także ponownego zjednoczenia Europy dla jej własnego bezpieczeństwa. Rosyjska służba B B C przeanalizowała najnowsze inicjatywy i plany Komisji Europejskiej i spróbowała zrozumieć, na ile trudna będzie ich realizacja. Europa i U S A są sojusznikami od wielu lat, w tym w sferze wojskowej. Ale czterdziesty siódmy prezydent U S A, Donald Trump i jego administracja nie darzą Europy sympatią.
Skala tej niechęci została niedawno potwierdzona przez głośny skandal nieoficjalnie nazwany Signalgate. Omawiając na czacie komunikatora Signal z kierownictwem Bezpieczeństwa Narodowego U S A plan uderzenia na pozycję rebeliantów Huti w Jemenie, wiceprezydent J D Vance wyznał, że naprawdę nie chce ponownie ratować Europy. Miał na myśli to, że uderzając w Jemen, Amerykanie próbują rozwiązać problem, który bardziej przeszkadza Europie niż U S A. Odpowiadając Vance'owi, sekretarz obrony Pete Hegseth nazwał Europejczyków darmozjadami, a ich zachowanie żałosnym. Podobnego zdania jest prezydent Trump, który wielokrotnie krytykował kraje europejskie za zbyt niskie wydatki na obronność. Oznacza to, zdaniem prezydenta U S A, że Europa de facto przerzuciła odpowiedzialność za obronę kontynentu na Stany Zjednoczone. Miesiąc temu Trump ujął to jednoznacznie. Jeśli nie zapłacą, nie będę ich bronił. Nie, nie będę ich bronił. Takie nastroje w amerykańskim kierownictwie sprawiły, że Europa coraz mniej wierzy w moc artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego, zgodnie z którym atak na jednego członka NATO byłby uważany za atak na wszystkich członków organizacji. W dawnych czasach uważano, że atak na którekolwiek europejskie państwo członkowskie NATO oznaczałoby również atak na Stany Zjednoczone, a żadne państwo na świecie nie chciało zadzierać z Ameryką. Podczas zimnej wojny potęga Związku Radzieckiego i Układu Warszawskiego była wystarczająca, by rzucić wyzwanie Stanom Zjednoczonym. Dlatego wszyscy płacili za bezpieczeństwo. Ale po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym Europejczycy odprężyli się i zaczęli polegać na Stanach Zjednoczonych. A teraz, gdy Rosja stała się zagrożeniem numer jeden dla Europy, ta konstrukcja okazała się zawodna. Myślę, że artykuł piąty jest bezużyteczny. Jeśli Europa, w tym Wielka Brytania, nie weźmie na siebie odpowiedzialności, nie zainwestuje dużych środków w obronę, może to oznaczać koniec NATO w obecnym kształcie, a tym samym koniec artykułu piątego, powiedział korespondent B B C Alan Little, cytując byłego brytyjskiego ministra obrony Bena Wallace'a. Z pewnością nie brałbym za pewnik, że Stany Zjednoczone pospieszą na ratunek. Oznacza to, że Europa będzie teraz musiała polegać na sobie w kwestii obrony i bezpieczeństwa. Ale czy ma wystarczające siły? Między NATO a U E. Łączna liczba wojsk w Unii Europejskiej jest duża. Według Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych C S I S wynosi do dwóch milionów ludzi. Biorąc poprawkę na niejasność sformułowań, w niektórych krajach za wojsko mogą być uznawane na przykład milicje i tym podobne, niektóre źródła podają inną liczbę – półtora miliona. A jeśli policzymy kraje europejskie będące członkami NATO, to do tej liczby musimy dodać czterysta sześćdziesiąt trzy tysiące tureckich wojskowych i sto osiemdziesiąt pięć tysięcy Brytyjczyków. Z czysto arytmetycznego punktu widzenia takie siły mogłyby z powodzeniem powstrzymać armię Rosji, która liczy półtora miliona żołnierzy.
Problem polega jednak na tym, że nie ma jednolitej armii europejskiej. Każdy z dwudziestu siedmiu krajów europejskich ma własne siły zbrojne, własny plan zbrojeń, własny sztab generalny i własne Ministerstwo Obrony. To poważnie osłabia zbiorową armię europejską. Europejscy decydenci zdają sobie sprawę, że zmiany są spóźnione. Architektura bezpieczeństwa, na której polegaliśmy, nie może być dłużej traktowana jako coś oczywistego. Europa jest gotowa wziąć na siebie większą odpowiedzialność. Musimy inwestować w obronność, wzmocnić nasze zdolności i przyjąć proaktywne podejście do bezpieczeństwa, powiedziała szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, przedstawiając Europejski Plan Wojskowy. W rzeczywistości Europa ma kilka różnych planów wojskowych, jednak wszystkie zostały opracowane przez Komisję Europejską, a nie NATO. I to jest ważny aspekt. Z jednej strony to dobrze, że plany te nie są opracowywane przez NATO. W końcu wśród członków U E są kraje europejskie, które nie są członkami Sojuszu Północnoatlantyckiego. Austria, Irlandia, Cypr i Malta. Z drugiej strony jest to złe, ponieważ takie plany pomijają państwa będące członkami NATO nie należącymi do U E. Albanię, Islandię i Macedonię Północną, a także strategicznie ważne Norwegię, Turcję i Wielką Brytanię. Jest to poważny problem, ponieważ posiadanie dwóch bloków na tym samym kontynencie, jednego polityczno-wojskowego, a drugiego polityczno-gospodarczego, na dodatek skład których nie pokrywa się, sprawia, że koordynacja jest o rząd wielkości trudniejsza. Oto jak wysoki rangą urzędnik NATO opisał jedną z takich już istniejących trudności. Nie możemy dzielić się tajnymi informacjami z U E, ale oni oczywiście mogą udać się do tych państw członkowskich NATO, aby dowiedzieć się, jakie są ich krajowe plany zamówień, a będą one w większości oparte na celach NATO. Dlatego też, budując nowy system bezpieczeństwa w Europie, Komisja Europejska musi nieuchronnie nawiązać współpracę z NATO jako strukturą, a także z członkami sojuszu, Norwegią, Kanadą, Wielką Brytanią, a nawet Stanami Zjednoczonymi, które nie przestały być sojusznikami Europejczyków mimo całego swojego eurosceptycyzmu. Jednocześnie, nawet w ramach pokrywającego się zbioru państw, zarówno członków NATO, jak i U E, rosyjskie zagrożenie, a co za tym idzie, konieczność przeciwdziałania mu, są traktowane w różny sposób. Komisja Europejska musi koordynować swoje wysiłki zarówno z krajami bałtyckimi i Polską, które graniczą z Rosją i na poważnie obawiają się rosyjskiej agresji, jak i z krajami położonymi skrajnie daleko od Rosji, które będą musiały wydać ogromne pieniądze na obronę bez poczucia bezpośredniego zagrożenia. Wśród kilku planów i programów zbrojeniowych Komisji Europejskiej wyróżniają się dwa duże projekty. Pierwszym z nich jest ReArm Europe, europejski program zbrojeniowy, który później został przemianowany na Readiness dwa tysiące trzydzieści, zachowując w rezultacie obie wersje. Jest to przede wszystkim program finansowy zawierający cele, terminy i mechanizmy osiągania założeń. Drugi to tak zwana Biała Księga. Jest to strategia, w której określono wizję celów rozwoju systemu bezpieczeństwa w Europie. Biała Księga definiuje kierunki rozwoju kompleksu wojskowo-przemysłowego i zamówień zbrojeniowych. Programy te są powiązane ze sobą oraz z innymi, bardziej szczegółowymi dokumentami.
Ile to kosztuje? Finanse są pierwszym i najważniejszym zmartwieniem Europejczyków, którzy w planowaniu wydatków kierują się tym, ile Rosja wydaje na obronność. Rosja przeznaczyła sześć procent P K B na obronność w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i prawie dziewięć procent w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To już bardzo dużo, ale to nie wszystko. Oczekuje się, że w dwa tysiące dwudziestym piątym rosyjskie wydatki na obronność przekroczą wydatki państw członkowskich U E pod względem parytetu siły nabywczej, twierdzą autorzy Rearm Europe. Program ten przewiduje mobilizację do ośmiuset miliardów euro na wydatki wojskowe w Europie w ciągu pięciu lat. Pieniądze mają pochodzić przede wszystkim ze zwiększenia wydatków na obronność w budżetach państw członkowskich U E. W NATO do tej pory nie wszystkie państwa osiągnęły poziom wydatków wojskowych w wysokości nawet dwóch procent P K B. Liczba ta odpowiadała wymogom w dwa tysiące czternastym roku, a teraz NATO mówi o nowym kamieniu milowym w wysokości pięciu procent P K B. W latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku Francja i Wielka Brytania wydawały prawdopodobnie osiem do dziesięciu procent P K B na obronę. I nie za bardzo przeszkadzało to w odbudowie po drugiej wojnie światowej. Pytanie brzmi, jak daleko można się posunąć w wydatkach wojskowych i czy jesteśmy w stanie to zrobić? Tak więc decyzja, którą należy podjąć, jest zasadniczo decyzją polityczną, powiedział wysoki rangą urzędnik sojuszu na spotkaniu z dziennikarzami w kwaterze głównej NATO na początku lutego. Ale zwyczajne zabranie pieniędzy z budżetów państw europejskich jest trudne. Dlatego też U E opracowała inny plan. Program współzaciągania pożyczek w wysokości stu pięćdziesięciu miliardów euro, aby zapewnić rządom U E pożyczki na wydatki wojskowe. Plan ten nosi nazwę Security Action for Europe, SAFE. Te sto pięćdziesiąt miliardów euro jest częścią ośmiuset miliardów euro, o których mowa w Białej Księdze. Zaciąganie pożyczek przez kraje europejskie uniemożliwia prawodawstwo, a mianowicie surowe zasady budżetowe Unii Europejskiej, określone w Pakcie Stabilności i Wzrostu, jednym z głównych dokumentów Unii. Ogranicza on zaciąganie pożyczek do określonego procentu krajowego P K B. Teraz Europa zamierza poluzować te więzy, aby każdy kraj mógł pożyczyć więcej na obronę. Komisja Europejska oblicza, że zwiększenie budżetów obronnych krajów europejskich o półtora procenta P K B z pomocą pożyczek przyniosłoby prawie sześćset pięćdziesiąt miliardów euro w ciągu czterech lat. W niektórych krajach polityka budżetowa już się zmienia. W Niemczech Bundestag zagłosował dwudziestego pierwszego marca za zmianą konstytucji i wyłączeniem wydatków na obronność i bezpieczeństwo z rygorystycznych zasad dotyczących zadłużenia. Jeszcze w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego brytyjski parlament ogłosił wzrost wydatków na obronność do dwóch i pół procenta P K B do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Polska i Estonia ogłosiły, że w dwa tysiące dwudziestym piątym te pozycje ich budżetów osiągną pięć procent. Najwyraźniej będą pierwszymi, którzy osiągną nowy cel NATO. Finlandia zamierza zwiększyć wydatki wojskowe do trzech procent do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Oprócz zwiększenia wydatków na obronność, Komisja Europejska rozważa dwa inne źródła finansowania programów zbrojeniowych. Przyciągnięcie funduszy z Europejskiego Banku Inwestycyjnego i inwestycje prywatne. Jednakże wydzielenie pieniędzy to tylko część zadania, ponieważ należy nimi jeszcze odpowiednio zarządzać.
Na co wydać miliardy? Aby pomóc Europie zdecydować, gdzie zainwestować zwiększone budżety obronne, autorzy Białej Księgi zidentyfikowali siedem głównych obszarów rozwoju kompleksu wojskowo-przemysłowego. Pierwszym z nich jest obrona powietrzna. Europa potrzebuje rozbudowanej obrony powietrznej, która może chronić krytyczne obiekty przed wszystkimi zagrożeniami z powietrza. Obejmuje to pociski manewrujące, balistyczne i hipersoniczne, samoloty i drony. Zbudowanie jednego parasola nad całym kontynentem nie będzie możliwe, ale kraje europejskie, oprócz kompleksów naziemnych, posiadają również lotnictwo zdolne do zwalczania takich zagrożeń, a także nowoczesne systemy wykrywania i ostrzegania przed atakami rakietowymi i powietrznymi, które zwiększą skuteczność całej obrony powietrznej. Drugim obszarem jest artyleria. Obejmuje ona haubice konwencjonalne i samobieżne, a także pociski rakietowe, w tym rakiety operacyjno-taktyczne, takie jak te wystrzeliwane przez amerykańskie wyrzutnie HIMARS. Są to główne środki rażenia w działaniach wojennych. Systemy obrony powietrznej i artyleryjskie potrzebują dużych zapasów amunicji, pocisków i rakiet. I to jest trzeci obszar. W przypadku poważnej wojny Europa powinna być w stanie utrzymać się przy istniejących zapasach przez kilka miesięcy, dopóki nie pojawią się nowe kanały dostaw. U E przyjęła Ammunition Plan dwa zero, który przewiduje stworzenie linii produkcyjnych dla dwóch milionów pocisków rocznie. Jest to minimalny wymóg na wypadek poważnego konfliktu zbrojnego. Rozpoczęcie i rozwój takiej produkcji jest jednak niezwykle trudny, a dodatkowo pojawia się problem podwykonawców. Europa przeżywa prawdziwy kryzys w produkcji materiałów wybuchowych i prochów, bez których produkcja amunicji jest niemożliwa. Istnieją fabryki, w których montowane są pociski, rakiety i bomby, ale produkcja amunicji jest hamowana przez firmy chemiczne. Kolejnym kierunkiem są systemy bezzałogowe, powietrzne, naziemne, nawodne i podwodne, a także systemy do ich zwalczania. Osobno wymieniono potrzebę opracowania technologii i oprogramowania dla różnych czujników systemów bezzałogowych, takich jak sprzęt do obserwacji i patrolowania. Piąty obszar to wojskowe technologie przyszłości, sztuczna inteligencja, broń cybernetyczna, technologie kwantowe, środki walki radioelektronicznej i broń elektromagnetyczna. Następna jest logistyka. Sfera, która przez długi czas pozostawała w cieniu, ale bez której niemożliwe jest szybkie przemieszczenie wojsk i sprzętu tam, gdzie są one potrzebne. U E planuje stworzyć wspólną sieć korytarzy transportowych, portów, lotnisk i innej infrastruktury. Prawdopodobnie logistyka jest najważniejszym z tych siedmiu obszarów. Przemieszczanie dziesiątek tysięcy żołnierzy na pole bitwy to straszny ból głowy dla każdego dowódcy wojskowego. Po zakończeniu zimnej wojny europejskie armie przestały operować w dużych formatach, armiach i korpusach. A teraz wojsku brakuje doświadczenia nie tylko w tym, jak dysponować armiami na polu bitwy, ale nawet w tym, jak je na to pole dostarczyć. Zapowiedziane przez U E inwestycje w infrastrukturę oznaczają, że Europa przeanalizowała i dostrzegła ten problem. I wreszcie, ostatnim obszarem jest zaopatrzenie i wsparcie. Samoloty transportowe i tankujące, systemy rozpoznania i obserwacji, ochrona satelitów i łączności wojskowej oraz zapewnienie odpowiedniego zaopatrzenia w paliwo mają krytyczne znaczenie dla trwałości armii w warunkach rzeczywistych działań bojowych.
Do jakiej wojny przygotowuje się Europa? Ta lista z Białej Księgi nie oznacza, że Europa przestanie zwracać uwagę na inne obszary jej siły, takie jak sprzęt pancerny, lotnictwo czy marynarka wojenna. Po prostu te siedem obszarów to te, które zdaniem autorów strategii wymagają przyspieszonego rozwoju. Niemniej jednak w tych planach wyraźnie widać doświadczenie wojny na Ukrainie. I odbiega ono od tego, co zwykle mówi się w prasie o przebiegu działań wojennych. Na przykład drony w Białej Księdze może i zajmują istotne miejsce, ale nie jest ono kluczowe. Co więcej, na liście najważniejszych obszarów, w części, w której wspomniano o dronach, doprecyzowano, że chodzi o technologie, które pomagają lepiej kontrolować sytuację, prowadzić nadzór i tak dalej. W wojnie na Ukrainie w ostatnich miesiącach drony są wykorzystywane w zupełnie inny sposób. Stały się skutecznym środkiem rażenia, niekiedy zastępując artylerię na polu bitwy. W prasie często można przeczytać, że taktyczne drony uderzeniowe stały się głównym powodem, przez który działania bojowe osiągnęły pozycyjny impas. W rzeczywistości jest zupełnie odwrotnie. Masowe wykorzystanie takich dronów jest konsekwencją faktu, że linia frontu posuwała się bardzo powoli. Wojna stała się konfliktem na wyniszczenie i wyczerpanie z powodu braku przewagi jednej ze stron i niemożności przeprowadzenia szybkiej, głębokiej operacji, jeszcze zanim obie strony zaczęły aktywnie korzystać z dronów uderzeniowych. Ale w przyszłości sytuacja może się zmienić. Jeśli jedna z walczących stron będzie miała przewagę w artylerii, sprzęcie pancernym, piechocie, jeśli będzie mogła wykorzystać lotnictwo, jej przeciwnik po prostu nie będzie miał wystarczającej liczby operatorów, by bronić się samymi dronami, a tempo ofensywy nie pozwoli na ich masowe użycie. Stary świat. Na papierze programy te wyglądają jak dobrze przemyślany system, w którym nie ma miejsca na jakiekolwiek awarie. W rzeczywistości jednak stawiają one przed Europejczykami dość skomplikowane zadania, więc trudno mówić o gwarantowanym sukcesie. Faktem jest, że Europa przechodzi przez okres, który, sądząc po wrześniowym raporcie Mario Draghiego, byłego prezesa Europejskiego Banku Centralnego, można uznać za stagnację technologiczną. I to w kontekście rosnącej zależności kontynentu od zagranicznych dostaw nośników energii i zaawansowanych technologicznie produktów, na przykład takich jak mikrochipy. Cytat. Przede wszystkim, jest to najważniejsze, Europa musi skupić się na zmniejszeniu luki innowacyjnej w stosunku do U S A i Chin, zwłaszcza w obszarze zaawansowanych technologii. Europa utknęła w przestarzałej strukturze przemysłowej, w której jest mało nowych firm, które byłyby w stanie wstrząsnąć istniejącymi branżami lub stworzyć nowe źródła wzrostu. Mówi się w raporcie The Future of European Competitiveness, przygotowanym na zlecenie Komisji Europejskiej. Według raportu obecne zacofanie Europy jest wynikiem polityki U E i aby rozwiązać ten problem, U E potrzebuje jedności. Wspólnej polityki obronnej, finansowej, gospodarczej i zagranicznej. Jak dotąd kraje europejskie nie są wystarczająco blisko, aby porzucić swoje narodowe ambicje i rozpocząć koordynację produkcji i zakupów broni.
Przez dziesięciolecia doskonaliły krajowe doktryny, budowały swoje siły zbrojne, rozwijały własny przemysł obronny lub kupowały sprzęt od określonych dostawców, najczęściej z innych kontynentów. Obecnie ponad siedemdziesiąt procent europejskich zamówień wojskowych pochodzi spoza Europy. Prawie dwie trzecie pochodzi z U S A. Cytat. Europejski przemysł obronny jest nadmiernie rozdrobniony, co utrudnia produkcję na dużą skalę, a także cierpi na brak standaryzacji i interoperacyjności sprzętu, co osłabia zdolność Europy do działania jako spójna siła. Przykładowo, Europa posiada dwanaście różnych typów czołgów podstawowych, podczas gdy Stany Zjednoczone produkują tylko jeden. Czytamy w raporcie Draghiego. Sprowadzenie produkcji broni i sprzętu wojskowego z powrotem do Europy jest jednym z głównych celów Komisji Europejskiej. Specyfika kontraktów obronnych jest taka, że ich realizacja zajmuje dużo czasu, ponieważ dostawy są zwykle realizowane z fabryk, a bardzo rzadko z zapasów w arsenałach krajów dostawców. Ponadto handel bronią to nie tylko kwestia ekonomiczna, ale także polityczna, więc niemożliwe jest natychmiastowe przestawienie się na europejskich dostawców, nawet jeśli byliby w stanie zaspokoić popyt. A już tym bardziej niemożliwe jest wciągnięcie do tej polityki krajów spoza U E. Już po opublikowaniu Białej Księgi Norwegia ogłosiła zakup samobieżnych systemów artyleryjskich od Korei Południowej o wartości pięciu i sześćdziesięciu pięciu setnych miliarda koron norweskich, czterysta siedemdziesiąt i dziewięć dziesiątych miliona euro. Instytucje europejskie mają mocną stronę. Są w stanie zintegrować rynki wielu krajów i regulować zasady w ramach dużej wspólnoty. Ale dopóki większości wydatków na obronność, planowanie i wdrażanie planów pozostaje w gestii państw członkowskich, prawdopodobnie będą one hamować te procesy. Co więcej, programy opracowane w U E nadal będą wymagały lokalnej zgody. Więc wiadomości o rozwoju europejskiego systemu obronnego w najbliższej przyszłości nie będą oczywiście doniesieniami o nowych fabrykach produkujących czołgi, ale o nowych umowach, które kraje Unii Europejskiej będą zawierać między sobą. U E jest dość nieporęczną strukturą, a w skali społeczności międzynarodowej jest jak ogromny, ciężki kontenerowiec wśród małych statków. Taki statek zmienia kurs na dystansie dziesiątek mil, ale gdy w końcu obiera nowy kurs, bardzo trudno jest go zawrócić. To nie motorówka. Europejski statek spóźnił się z manewrem i dopiero teraz zaczyna zmieniać kurs. Najbliższy punkt odniesienia to rok dwa tysiące trzydziesty. To dość dużo czasu, nawet jak na reformę przemysłową. Ale Rosja, Donald Trump i rosnące napięcia w innych regionach sprawiają, że trzeba się spieszyć. Koniec. Niestety z tym spieszeniem się to raczej trochę słabo wyjdzie. Ale co poradzisz? Pewne sprawy zajmują sporo czasu, a dopóki wspieramy Ukrainę, dopóty Rosja będzie łamać sobie o nią zęby, dając nam czas. Już w tej chwili mnóstwo rosyjskich kategorii sprzętu z gatunku krytycznie zagrożonego przeszło do kategorii gatunku wymarłego, a częściowa odbudowa, nawet lecąc po łebkach i budżetowo, zajmie Rosji lata.
Dlatego też, nawet jeśli do kogoś nie dociera argument idealistyczny, że powinniśmy pomagać Ukrainie, ofierze agresywnej wojny, bo to jest po prostu słuszne, jest argument praktyczny. Im większe straty zada Ukraina Rosji, tym dłużej będą zalizywać rany i tym więcej sprzętu my naklepiemy i lepiej się przygotujemy na zagrożenie płynące ze wschodu. Interesujący jest wątek dronów, który obecnie zajmuje większość pasma informacyjnego związanego z wojną na Ukrainie. Głównie z powodu faktu, że jakikolwiek bardziej wyszukany sprzęt pancerny jest obecnie raczej ewenementem na froncie. O ile dron F P V to wspaniała broń o prawdopodobnie najlepszym stosunku ceny do zadanych szkód, o tyle już teraz Ukraińcy narzekają na szaleńcze tempo wyścigu zbrojeń. I to narzekają głównie w kontekście swojej zbrojeniówki. Przykładem jest kontrakt na dwa miliony hrywien w celu wyprodukowania bardzo słusznej partii małych dronów uderzeniowych. Problem niestety polega na tym, że kontrakt został podpisany, specyfikacja została przyklepana przez ukraińskie władze dwa miesiące temu i przedsiębiorstwo ma obowiązek realizować kontrakt i produkować drony o wskazanej w umowie specyfikacji, latających na wskazanych przez umowę częstotliwościach. No i grzecznie produkują to, do czego zobowiązuje ich kontrakt. Niestety jest pewien problem. W ciągu tych dwóch miesięcy od daty podpisania umowy już dwa razy zmieniły się częstotliwości na froncie i zakład w gruncie rzeczy produkuje bezużyteczne zabawki. Częstotliwości można oczywiście przeprogramować i na froncie są eksperci, którzy potrafią to zrobić, ale zajmuje to godzinę i kosztuje mniej więcej ekwiwalent trzydziestu dolarów. No i kto ma się tym zająć i za to płacić? To tylko jeden przykładowy problem, jaki teraz dotyczy tematu dronów. Dlatego w gruncie rzeczy nie zaskakuje, że Unia Europejska, o ile rozumie, na ile ważne i przydatne jest to narzędzie na froncie, nie kładzie na nie głównego nacisku. Zresztą nie musi, bo w odróżnieniu od Ukrainy w czwartym roku wojny, wojska Unii Europejskiej powinny być w stanie, przynajmniej teoretycznie, rozwiązywać zadania dedykowane uzbrojeniem. O ile oczywiście zdążą zrobić odpowiednio duże zapasy. W mojej opinii najbardziej interesujące są inwestycje we wspomniany piąty obszar, czyli technologie przyszłości. Zaczynając od perspektywicznych systemów uzbrojeń pokroju dronów naziemnych czy dział magnetycznych. Bardzo cieszy, że Europa przyłączyła się do tego wyścigu i mam nadzieję, że osiągniemy jako kontynent duże sukcesy w tym obszarze. Szczególnie, że każda znacząca innowacja w obszarze wojskowości dość szybko przenika również na rynek cywilny, korzystnie wpływając na nasze życie. Już nie mówiąc o przewadze wojskowej, a co za tym idzie, wzrostu bezpieczeństwa, jakie oznaczałoby osiągnięcie przełomu w tych obszarach. Jeśli dwa tysiące trzydziesty to jest data graniczna, czy tam kamień milowy, to raczej jestem spokojna, ponieważ przy obecnym etapie konfliktu Rosja będzie bardzo długo zalizywać rany po zadanych jej przez Ukrainę ciosach. A tych kolosalnych rezerw sprzętu, jaki zostawił jej w spadku towarzysz Chruszczow z towarzyszem Breżniewem, nie odbuduje nigdy. Więc jakikolwiek potencjalny konflikt w przyszłości będzie o wiele bardziej wyrównany i w końcu skończy się bezmyślne pchanie sprzętu na ilość.
Osobiście nie wierzę, żeby Rosja była w stanie znów zacząć stanowić zagrożenie w tej dekadzie, a przyszłość, w realiach rozwoju alternatywnych źródeł energii i stabilnego spadku popytu na ropę i gaz, będzie dla Rosjan raczej mglista. Przypominam, że popyt na gaz w Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym czwartym był o dwadzieścia procent niższy w porównaniu do poziomu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Więc, w odróżnieniu od Europejczyków, rosyjska władza raczej nie patrzy w przyszłość z jakąś wielką nadzieją i zapartym tchem. I bardzo dobrze. Dziękuję i pozdrawiam.